Lidzbark to niezwykle malownicze miasteczko położone w południowo-zachodniej części Warmii i Mazur. Swoim urokiem jest w stanie przyciągnąć każdego, o czym przekonali się uczestnicy programu Sanatorium Miłości. Podczas kilkudniowego pobytu w Lidzbarku integrowali się z seniorami z Dziennego Domu Opieki Senior Plus, ale również korzystali z licznych atrakcji.
Dziękujemy bardzo za cudowne zaproszenie do Lidzbarka. Czujemy się wspaniale, mamy cudowne lokum, władze zadbały. Dziękujemy burmistrzowi Maciejowi, który niezmiernie o nas dba i nie mogę o jednym zapomnieć. Dziękujemy Wam bardzo, bo gościnność ludzi na tej ziemi jest przeogromna.
W imieniu naszego całego grona wyrazić po prostu, że jesteśmy szczęśliwi wszyscy, że możemy tutaj gościć ze względu na seniorów, bo też jesteśmy seniorami. No i moim marzeniem zawsze było, żeby jakby bawić się z seniorami i tu mam taką możliwość bawić się, dzielić się swoją radością.
W Lidzbarku można znaleźć atrakcje dla osób w każdym wieku. Podczas wizyty gości z Sanatorium Miłości w Dziennym Domu Seniora zorganizowano liczne gry i zabawy, w tym wspólną potańcówkę. Oprócz tego seniorzy w Lidzbarku mogli podziwiać okoliczne tereny, a także skorzystać ze sprzętu wodnego nad Jeziorem Lidzbarskim.
Generalnie jest wspaniale, super, czuję się tu doskonale. Jeśli będzie taka możliwość, z przyjemnością jeszcze raz tu wrócę. Zapadło nam w pamięci wszystko, nadleśnictwo, plaża, wspaniały pojazd, którym się poruszamy tutaj po Widoki.
Przepiękne widoki.
Przyjechałam do Was, do Lidzbarku pierwszy raz. Jestem po prostu zauroczona Waszym miastem, nawet trochę zazdrosna, <laughs> że macie tak piękne miasto, że tu można super wypoczywać, tu można zwiedzać, do zwiedzania, piękne lasy, woda, kajaki. Naprawdę jest dużo, dużo zajęć sportowych i dużo miejsc, gdzie można wypocząć.
Lidzbark może przyciągać nie tylko ze względu na atrakcyjne położenie, ale to również doskonałe miejsce uzdrowiskowe. Od niedawna można tu korzystać z tężni solankowej.
Mikroklimat, nie? Jest taki Dla zdrowia.
Mikroklimat, tak.
Tu przychodzą seniorzy, kuracjusze i wdychają. Widzimy, my też korzystamy z tego mikroklimatu, także wdychamy.
Lidzbark to doskonałe miejsce do życia dla każdego.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.